Przygotowanie i opracowanie materiału Karol Sieńko. Odkupienie według Alberta Barnesa. Część ósma.
Biblijne pojednanie. Po pierwsze chodzi o to, że pojednanie między Bogiem a człowiekiem dokonuje się przez Chrystusa. Kilka fragmentów Nowego Testamentu sprawi, że ta kwestia będzie bezdyskusyjna. Rzymian pięć, dziesięć, jedenaście. Jeśli bowiem, będąc nieprzyjaciółmi, zostaliśmy pojednani z Bogiem przez śmierć Jego Syna, tym bardziej będąc pojednani, będziemy ocaleni przez Jego życie. A nie tylko to, ale teraz chlubimy się Bogiem przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego teraz otrzymaliśmy pojednanie. To samo greckie słowo występuje w różnych formach w każdym z tych fragmentów. Czasownik z wersetu dziesiątego, katalaso, oznacza właściwie zmienić na coś, wymienić na, na przykład pieniądze. To zmienić osobę na inną, wrogość na przyjaźń, pogodzić się. Rzeczownik z wersetu jedenaście, katalage, oczywiście odpowiada temu znaczeniu i oznacza zmianę wrogości w przyjaźń. Czasownik występuje tylko w następujących miejscach w Nowym Testamencie. Rzymian pięć dziesięć. Zostaliśmy pojednani z Bogiem. Pierwszy Koryntian siedem jedenaście. Niech pozostanie bez męża albo niech się z mężem pojedna. Drugi Koryntian pięć osiemnaście. To jest z Boga, który nas pojednał ze sobą przez Jezusa Chrystusa. Drugi Koryntian pięć dziewiętnaście. Jednając świat z samym sobą. Drugi Koryntian pięć dwadzieścia. Pojednajcie się z Bogiem. Rzeczownik pojawia się w poniższych miejscach. Rzymian pięć jedenaście, przez którego teraz otrzymaliśmy pojednanie. Odrzucenie ich stało się pojednaniem dla świata. Drugi Koryntian pięć osiemnaście. Dał nam służbę pojednania. Drugi Koryntian pięć dziewiętnaście. Powierzył nam słowo pojednania. W pierwszym Koryntian siedem jedenaście. Niech zostanie bez męża albo niech się z mężem pojedna. Jest jedynym przypadkiem wystąpienia tego słowa w Nowym Testamencie, w którym nie odnosi się do pojednania z Bogiem. Może zatem posłużyć do zilustrowania znaczenia tego słowa w pozostałych przypadkach, ponieważ jego znaczenie nie budzi wątpliwości. Odnosi się do przypadku, w którym kobieta odeszła od męża, to znaczy nastąpiła separacja. Ta separacja wynikła całkowicie z jej działania, dlatego zmiana miała nastąpić po jej stronie. Skutkiem miało być ponowne zjednoczenie, czyli pojednanie się z mężem. Istniejący stan był stanem separacji. Rzeczą, która miała zostać dokonana, było ponowne zjednoczenie. Środkiem w tym przypadku miała być zmiana wewnętrzna. Punktem końcowym było ponowne zjednoczenie w miejscu alienacji i osiąbłości. Właściwe użycie tego słowa w odniesieniu do dawnego człowieka polega na wyrażeniu tej samej idei w jego relacji z Bogiem. Chodzi o usunięcie alienacji i osiąbłości i ponowne zjednoczenie z Bogiem. Zmiana, na którą wskazuje użycie tego słowa, ma nastąpić u jednej ze stron, w tym przypadku u człowieka. Różni się to od innego greckiego słowa, dialasso, które implikuje obustronną zmianę. Środkiem lub pośrednikiem pojednania lub ponownego zjednoczenia Boga i człowieka jest wyraźnie Pan Jezus Chrystus, przez którego otrzymaliśmy pojednanie. Rzymian pięć jedenaście.
Punkt ten należy tu podkreślić. Ta sama idea pojawia się w piątym rozdziale drugiego listu do Koryntian. W osiemnastym wersecie tego rozdziału jest powiedziane: a wszystko to jest z Boga, który nas pojednał ze sobą przez Jezusa Chrystusa. Stwierdzono tu wyraźnie, że jeśli chodzi o pojednanie między Bogiem a człowiekiem, to dokonuje tego Jezus Chrystus. Ta sama myśl powtarza się w wersecie dziewiętnastym tego samego rozdziału. Bóg bowiem był w Chrystusie, jednając świat z samym sobą. To znaczy, że Bóg za pośrednictwem Chrystusa pojednał ze sobą świat. Ta sama myśl zawarta jest w wersecie dwudziestym tego samego rozdziału. Tak więc w miejsce Chrystusa sprawujemy poselstwo, tak jakby Bóg upominał was przez nas. To znaczy apostołowie jako ambasadorowie Chrystusa błagają ludzi o pojednanie z Bogiem. Przybyli w Jego imieniu, zajęli Jego miejsce na podstawie mianowania. Zrobili to, co zrobiłby, gdyby zwracał się do nich osobiście. Innymi słowy, Bóg był wielkim czynnikiem, przez który pojednanie miało się dokonać, a apostołowie byli jedynie Jego ambasadorami w wykonywaniu powierzonego im wielkiego dzieła. Nie można pomylić się w znaczeniu tych fragmentów. We wszystkich z nich zakłada się, po pierwsze, że istniał rozłam między człowiekiem a Bogiem, po drugie, że istniały przeszkody do pokonania, zanim pojednanie mogło zostać zapewnione. I po trzecie, że przeszkody zostały rzeczywiście przezwyciężone i możliwość pojednania została zapewniona dzięki interwencji i pracy Odkupiciela. Ponieważ niemożliwe jest przekazanie idei, że to za pośrednictwem Chrystusa dokonuje się pojednanie między Bogiem a człowiekiem w jakimkolwiek prostszym języku niż ten, który występuje w tych fragmentach, można to uznać za zademonstrowane. Po drugie, Chrystus, zapewniając to pojednanie, właściwie zajął miejsce grzeszników. Zastępca to osoba postawiona na miejscu kogoś innego bez zmiany zamiarów w stosunku do niej. Słownik Webster. Chodzi o to, że zastępca ma zrobić lub cierpieć to samo, co osoba, za którą został podstawiony. Reprezentant, adwokat lub pełnomocnik ma działać na rzecz osoby, którą zastępuje. Postępują tak, jak osoba postąpiłaby w danej sprawie. Naród jest zagrożony inwazją. Zgromadzeni są mieszkańcy danej dzielnicy i prowadzą pobór w określonej liczbie, która ma stanowić siłę militarną dla odparcia najeźdźcy. Kiedy ktoś zostaje wciągnięty do służby w wojsku, zamiast iść samemu, wolno mu na własny koszt zatrudnić innego, równie zdolnego i równie biegłego w sztuce wojennej. Ten, który w ten sposób dobrowolnie został postawiony w miejsce tego, który został powołany do pełnienia służby, idzie w jego miejsce, aby zrobić to, co tamten miał zrobić, cierpieć to, co tamten by wycierpiał, wystawić czoła niebezpieczeństwu, na które tamten by się natknął. Jeśli w służbie odczuwa chłód i głód, to jest to miejsce, w którym cierpiałby ten, na kogo padł los. Jeśli umrze na polu bitwy, to zamiast tamtego. Jeśli w jakikolwiek sposób zasłuży się w odstraszeniu wroga lub ustanowieniu wolności swojego kraju, również jest na jego miejscu. Jeśli zostanie uhonorowany nagrodami należnymi zwycięzcy, to nosi girlandę, którą nosiłby człowiek, na którego miejsce został powołany.
Stąd też w planie odkupienia przypuszcza się, że Pan Jezus Chrystus zajął miejsce grzeszników. Umarł, żeby oni nie umierali. Postawił się między nimi a mieczem sprawiedliwości. W swej osobie otrzymał to, co miało na nich spaść. W ten sposób ocalił ich od doświadczenia w tym zrozpaczonym świecie tego, co było spowodowane ich grzechami. Dobrowolnie doznał tak wielu cierpień, że nie było konieczności wymierzania zgodnie z prawem kary tym, za których umarł. Dwa fragmenty Pisma Świętego ilustrują, co rozumie się przez zastąpienie, chociaż nie są one tutaj przytoczone jako dowód, że Chrystus zmarł za grzeszników. Jeden z nich pojawia się w Ewangelii Jana jedenaście, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt. A jeden z nich, Kajfasz, który był tego roku najwyższym kapłanem, powiedział do nich: Wy nic nie wiecie i nie bierzecie pod uwagę, że pożytecznie jest dla nas, żeby jeden człowiek umarł za lud, a żeby cały ten naród nie zginął. Myśl Kajfasza nie polegała na tym, że Jezus umrze jako ofiara za grzech, ale że jego śmierć zapobiegnie zniszczeniu narodu. Mówi, że jeśli nie zostanie w ten sposób skazany na śmierć, przyjdą Rzymianie i zabiorą ich miejsce i naród. W jaki sposób przypuszczał, że miałoby to zapobiec takiemu nieszczęściu, nie trzeba teraz pytać. Po prostu chodzi o to, że jego śmierć byłaby w pewnym sensie zamiast ruiny narodu. Być może miał na myśli, że wydając go w ten sposób na śmierć, okażą gorliwość w stłumieniu wszystkiego, co zdawało się zagrażać potędze rzymskiej. Myśleli, że jeśli nie zrobiliby tego w jego przypadku, Rzymianie posądziliby ich o podsycanie ducha niesubordynacji i buntu. Dlatego przyszliby i dokonali na nich zbrojnej zemsty. Drugi fragment pojawia się w księdze Izajasza czterdzieści trzy od trzy do czterech. Ja bowiem jestem Panem Twoim Bogiem, świętym Izraela, Twoim Zbawcą. Dałem Egipt na okup za Ciebie, Etiopię i Sabę zamiast Ciebie. Ponieważ jesteś w moich oczach drogi, jesteś uwielbiony, a ja Cię uwielbiłem. Dlatego dałem ludzi za Ciebie i narody za Twoje życie. Chodzi o to, że Egipcjanie zamiast Hebrajczyków byli uważani za skazanych na zniszczenie. Albo naród żydowski, albo egipski musiał zginąć, a Bóg wybrał, że Egipt, choć o wiele potężniejszy, zostanie sprowadzony do spustoszenia, aby wyzwolić naród hebrajski. Zostali zniszczeni zamiast Hebrajczyków, aby tamci mogli zostać zwolnieni z niewoli. Na tej samej zasadzie w wersecie czwartym jest powiedziane, że Bóg będzie nadal to robił. Jego lud był tak cenny w jego oczach, że mówi: dałem ludzi za ciebie i narody za twoje życie. Nie chciał, aby jego własny lud został zniszczony, a gdyby zdarzyło się, że jeden lub drugi musi zginąć, wydałby na zgubę ludzi z innych krajów, a nie swój własny naród. Nie odnosi się to bezpośrednio do odkupienia, ale stanowi jego ilustrację. Normalny bieg rzeczy byłby taki, że naród hebrajski zostałby zmiażdżony i zniszczony. Ale Bóg wybrał inaczej i wolał, aby nieszczęście spadło na Egipcjan. W przypadku odkupienia zniszczenie miało dotyczyć rasy ludzkiej. Było pewne, że jeśli nie nastąpi zmiana, rasa zginie.
Cierpienia okropne i nie do opisania, cierpienia, które wyrażają boskie poczucie wartości prawa i zła jego naruszania, muszą spaść albo na samych grzeszników, albo na kogoś, kto zajmie ich miejsce. Bóg przyjął zarządzenie, zgodnie z którym te cierpienia miały przejść z grzeszników na Odkupiciela. W ten sposób mogą być zbawieni bez naruszenia boskiego poczucia wartości prawa. Kara wynikająca ze zła przestąpienia prawa jest tak wyraźna i wywiera tak silne wrażenie, jak gdyby winni sami ponieśli pełną karę prawa. Cierpienia i śmierć Odkupiciela mogą przynieść nam wielką korzyść. Zasada supererogacji, czyli robienia więcej niż wymagają tego dokładne wymagania prawa, a zatem robienia tego, co może być udostępnione innym, niewątpliwie wpisuje się we wszystkie słuszne wyobrażenia o odkupieniu. Zbadamy, czy jest to zasada, która występuje gdziekolwiek w społeczeństwie ludzkim lub w zarządzeniach opatrzności. Nie można wątpić, że podstawową ideą w dziele Chrystusa jest to, że cała jego praca była dobrowolna. To, co zrobił, było całkowicie na rachunek innych. On sam nie był zobowiązany żadnymi roszczeniami prawa ani sprawiedliwości do podjęcia pracy, którą wykonał, i do znoszenia smutków z nią związanych. Dlatego też korzyści z jego pracy mogą stać się podstawą akceptacji dla tych, którzy nie mają własnych zasług i którzy nie są w stanie naprawić zła naruszonego prawa. Z dzieła odkupienia wynika, że Odkupiciel mógł uczynić i uczynił więcej, niż wymagało od niego jakiekolwiek żądanie prawa lub sprawiedliwości, i że korzyści z tego, co uczynił, mogą stać się naszymi. Ponieważ żaden człowiek nie mógł uczynić więcej w sprawie religii, niż wymaga tego prawo Boże, dlatego odpokutowanie przez człowieka byłoby niemożliwe. Człowiek w każdym momencie jest objęty prawem. Nie istnieje taki talent, zdolność ani mądrość, których nie wymaga się od niego w służbie Bogu. Nie ma takich wpływów, których poświęcenia Bóg nie wymaga dla swojej służby. Jeśli człowiek wykonuje cokolwiek nieprzewidzianego lub niewymaganego, to musi to być spowodowane zaniedbaniem jakiegoś obowiązku lub przez użycie czasu, którego Bóg wymaga, aby mu poświęcić. Zatem bez względu na pozory zasługi, jakie mogą wystąpić, w rzeczywistości posiadają naturę grzechu. Człowiek nie może niczym zastąpić tego, co nakazał jego Stwórca. Nie może on stworzyć własnej rzeczy, której zasługa będzie wyższa niż to, czego wymaga Bóg. Te uwagi jednak nie dotyczą Odkupiciela. To jedyny przypadek w historii, w którym można było wykonać usługę niewymaganą przez uczciwe zastosowanie prawa Bożego. W związku z tym mogła nastąpić taka kumulacja zasług wynikających z tej pracy, że mogła być udostępniona innym. Cała ta praca wykraczała poza właściwy zakres i właściwe wymagania prawa. Dlatego korzyści z tej pracy mogą stać się podstawą przebaczenia i nadziei dla innych. Wynika z tego, że korzyści z tej pracy mogą stać się nasze. Zobaczyliśmy, że to wszystko zostało wykonane w naszym imieniu lub na nasz rachunek i dlatego może stać się nasze.
W istocie charakter moralny, jak w każdej innej pracy, jest niemożliwy do przeniesienia. Prawdą jest i zawsze będzie, że dzieło odkupienia zostało dokonane przez Niego, a nie przez nas. I pewne jest, że Jego zasługa nigdy nie może być uznana tak naprawdę za naszą własną, ponieważ Bóg zawsze kalkuluje lub ocenia rzeczy takimi, jakimi są. Jednak prawdą jest również, że być może traktuje nas tak, jakby zasługa ta była naszą własną i abyśmy mogli korzystać ze wszystkiego, co Chrystus uczynił, szanując prawo i spełniając Jego wymagania oraz znosząc takie cierpienia, które byłyby właściwym wyrazem boskiej oceny wartości prawa i zła wynikającego z nieposłuszeństwa, jak gdybyśmy wszystko to zrobili i wycierpieli sami. To jest, o ile to rozumiem, prawdziwa doktryna przypisania. Nie to, że istnieje jakiekolwiek przeniesienie charakteru moralnego z nas na Odkupiciela lub z Niego na nas i że Bóg dosłownie rozlicza lub przypisuje Mu nasze grzechy jako Jego, a Jego sprawiedliwość nam jako naszą, ale że Jego pracę można ocenić jako wykonaną w miejscu i na rachunek grzesznych ludzi. Na tej podstawie możemy być uważani i traktowani jako wykonawcy tych prac. Taki jest powód tego, że możemy być usprawiedliwieni i zbawieni, ponieważ On uczynił więcej dla poszanowania prawa, niż my powinniśmy uczynić własnym posłuszeństwem. Przez swoje dobrowolne cierpienia uczynił więcej w celu pokazania zła pogwałcenia prawa, niż gdyby kara została nałożona na nas. Stał się dla nas poręczycielem publicznej obietnicy, że żadne zło nie spadnie na wszechświat, jeśli będziemy traktowani na zawsze tak, jakbyśmy nie zgrzeszyli. Takie jest znaczenie Pisma Świętego, kiedy mówi: lecz On był zraniony za nasze występki, starty za nasze nieprawości. Kara dla naszego pokoju była na nim, a jego ranami zostaliśmy uzdrowieni. Izajasza pięćdziesiąt trzy, pięć. W kilku akapitach odnoszących się do zakresu odkupienia, pokazujących, że cała ludzkość jest objęta jego postanowieniami i może z niego skorzystać, jeśli zechce, zamykamy fragmenty z Barnesa na ten temat. Domniemanie na korzyść doktryny powszechnego zasięgu odkupienia może wynikać z rangi i godności osoby, która ją uczyniła. Jego ranga i godność były takie, że na podstawie tego założenia powinniśmy wnioskować plan powszechnego zasięgu odkupienia i nie można się łatwo pogodzić z teorią ograniczonego odkupienia. Innymi słowy, doktryna, że odkupienie było powszechne, lepiej pasuje do tej rangi i godności niż doktryna o ograniczonym odkupieniu. Wydaje się to koniecznie wynikać z faktu, że ktoś tak wzniosły został wybrany, aby dokonać tego dzieła. Inaczej musiałoby istnieć wyraźne stwierdzenie, że odkupienie zostało zaprojektowane jako ograniczone. Gdyby cierpiący był zwykłym człowiekiem, to z tej zasady wynikałoby, że odkupienie jest ograniczone. Nie można sobie wyobrazić, w jaki sposób zwykły człowiek, jakkolwiek czysty w charakterze, wywyższony w randze i wzniosły w cnocie, mógłby mieć taką zasługę, że jego cierpienia przyniosłyby odkupienie całej ludzkości lub mogły stanowić podstawę składania ofiar przebaczenia przez nieokreślony czas przez mieszkańców odstępczego świata.
Gdyby cierpiącym był anioł, to wniosek musiałby być podobny. Jako anioł ma ograniczone możliwości. Jego ranga jest znacznie większa niż każdego człowieka, ale jest dużo niższa od boskiej istoty. Trudno byłoby wnioskować, że odkupienie dokonane przez jego cierpienia mogłoby mieć taką wartość, aby stanowić podstawę do nieograniczonej oferty przebaczenia wszystkim mieszkańcom upadłego świata. Oznacza to, że boskie poczucie sprawiedliwości nie mogło zostać wyrażone przez jego cierpienia. Jak można by w ten sposób zająć miejsce wszystkich upadłych istot? Jak można by w ten sposób zapewnić zabezpieczenie porządku we wszechświecie? Jak można by w ten sposób tak skutecznie doprowadzić miliony upadłych ludzi do pokuty i świętego życia? Inaczej mówiąc, jak można by stawić czoła i usunąć trudności, które dotyczą tematu odkupienia, w takim stopniu, że byłoby właściwe, aby Bóg na podstawie tych cierpień zaoferował nieograniczone przebaczenie wszystkim mieszkańcom w upadłym świecie. Może to być zwykłe odczucie, ale uczucie jest bardzo silne i bardzo naturalne, że anioł nie może być odkupicielem świata. Ale nie mamy takiego odczucia, kiedy założymy, że odkupiciel był istotą boską. Nie ma żadnej niezgodności w tej idei. Był on boski i zadośćuczynienie dotyczyło całej ludzkości. Jedna doktryna jest dostosowana do drugiej, a jeśli jedna jest prawdziwa, druga wydaje się naturalnie z niej wynikać. Nie możemy nie być pod wrażeniem myśli, że wybór takiej istoty musiał mieć na celu ochronę przed jakimikolwiek ograniczeniami w tej sprawie. Możemy spojrzeć na charakter zamanifestowany przez Odkupiciela. O ile miałaby być to wskazówka co do zakresu odkupienia, wydaje się jasne, że musi być ono nieograniczone. Był on chętny, aby jego błogosławieństwa były udzielane wszystkim, którzy potrzebowali przebaczenia. Innymi słowy, jeśli zastosujemy nasze poglądy dotyczące odkupienia do jego charakteru i pozwolimy tym poglądom zinterpretować odkupienie, nie moglibyśmy nie dojść do wniosku, że zostało ono zaprojektowane jako nieograniczone. Bo w dobroczynności jego charakteru nie było ograniczeń ani skąpstwa. Nie było klasy ludzi, wobec których okazywał wyłączne lub szczególne faworyzowanie. Nie było żadnej klasy cierpiących, którzy byli wykluczeni z jego łaski, ani żadnej części jakiejkolwiek klasy. W jego życiu nie było żadnego aktu, który sugerowałby, że istniały ograniczenia w niesieniu ulgi dla cierpiących i smutnych. Nic nie wskazywało na wyczerpanie jego zdolności do niesienia pomocy tym, którzy byli w niedoli i niedostatku. Jeśli chodzi o niewidomych, jedynym warunkiem otrzymania pomocy był fakt, że byli ślepi. Nie było osób niewidomych, które nie przychodziłyby do niego dobrowolnie. Nie było przypadków, w których można by było przypuszczać, że istnieją jakiekolwiek ograniczenia w jego chęci uzdrawiania. Nie było oznak wyczerpania jego zdolności przywracania wzroku. W odniesieniu do głuchych nie było przypadków na tyle upartych, by nie mógł skłonić głuchych do usłyszenia. Jeśli chodzi o kulawych, nie było nikogo tak kulawego, by nie można go było zmusić do skakania jak jeleń. W odniesieniu do choroby w jakiejkolwiek postaci nie było przypadków tak upartych, że nie mógł usunąć choroby w jednej chwili.
Jeśli chodzi o cierpienie i smutek, nie było nikogo, kogo serce było tak głęboko dotknięte, tak zgniecione, tak złamane, że nie mógł dać im olejek radości zamiast smutku, szatę chwały zamiast ducha przygnębienia. Liczba smutnych, którzy tłoczyli się na jego drodze, nigdy nie była tak wielka, że nie mógł dać im ukojenia. Tak samo jak tych, których serca zostały zmiażdżone przez wspomnienie grzechu. Nie było takiej osoby, która przyszła do niego z grzechami tak wielkimi, że nie mógł ich przebaczyć. Nie było ludzi tak niegodnych, tak poniżonych, tak zdegenerowanych, że nie chciał ich przyjąć. Jeśli przejdziemy do zapisów jego życia i przyjrzymy się jego dobroczynnym dziełom na ziemi i zapytamy, jaki był charakter odkupienia dokonanego przez niego, nie powinniśmy chybić z odpowiedzią. Powinniśmy z całą pewnością przewidywać, że będzie to powszechne odkupienie. Jeśli upewnimy się, że jest powszechne, powinniśmy od razu poczuć, że ten fakt doskonale harmonizuje z całym jego charakterem. Jeśli powiedziano by nam, że odkupienie nie było powszechne, powinniśmy od razu zdać sobie sprawę z szaleństwa tej idei i zapytać, jak taki fakt można pogodzić z innymi dziełami jego życia. Do tego samego wniosku dojdziemy, gdy skupimy uwagę na jego cierpieniach. Zgodnie z założeniem cierpienie musiało być takie, aby odkupienie mogło odnieść się do całej ludzkości. Innymi słowy, przyjmując ideę powszechnego odkupienia, cierpienia znoszone przez Zbawiciela powinny odpowiadać temu przypuszczeniu. Wówczas cała transakcja byłaby harmonijna pod względem projektu i sposobu jej wykonania, albowiem kontemplując Odkupiciela na krzyżu, nie możemy nie odczuć, mówiąc językiem doktora Chalmersa, że dźwigał brzemię odkupienia świata. W języku Izajasza brzmi to: Pan włożył na niego nieprawość nas wszystkich. A w języku Pawła: z łaski Boga zakosztował śmierci za wszystkich. W swoim własnym języku mówi: tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Zasługa Odkupiciela nie wyczerpuje się w czasie. Strumień zbawienia nigdy nie wysycha. Jak uzdrawiające źródło płynie przez wieki, nie patrząc na to, ilu ludzi doznaje uzdrowienia. Chorzy odzyskują siły, niezależnie od tego, jak ciężka była ich przypadłość. Strumień jest dużo większy niż wymagały tego potrzeby. Wylewa swoje zbawienne wody na piaski pustyni i miesza się z innymi wodami. Źródło zawsze płynie, w dzień i w nocy, w porze siewu i żniwa, latem i zimą. Nie wyczerpuje się przez nadchodzące rzesze i naturę uleczonych chorób. Płynie w dużych ilościach, ponad wszystko, co jest potrzebne. Chociaż może wydawać się niedocenione lub marnowane, nie jest ani jednym, ani drugim. Bez względu na to, czy ludzie z niego korzystają, czy nie, stanowi niezmienny dowód niewyczerpanej i nieograniczonej dobroci Bożej. Będzie płynąć do końca czasu. Kiedy wszystkie źródła, które teraz wylewają wody lecznicze dla leczenia chorych, wyczerpią swe dopływy, jeśli kiedykolwiek to nastąpi, strumienie zbawienia będą nadal wylewać swoje niewyczerpane potoki na upadły świat. Przed zakończeniem czasu łaski sentyment tych pięknych strof, którymi można należycie zamknąć ten traktat o odkupieniu, nie przestanie być prawdziwy.
Jest źródło pełne krwi, naczerpniętej z żył Immanuela, w którym grzesznik skąpany swe grzechy wybiela. Twa krew, baranku, swej mocy nie straci do tego, by Kościół Twój od grzechu odwrócić każdego.